Witaj w ósmej lekcji na kursie Listen and Speak English na poziomie B jeden. W dzisiejszej lekcji przyjrzymy się, porównamy sobie właściwie dwa czasy. Dwa czasy przeszłe, past simple oraz past continuous. Na poprzednim kursie, na kursie A dwa, przyglądaliśmy się szczegółowo, jak budować konstrukcję tych czasów, jak budować z nimi pytania, przeczenia, więc tym się nie będziemy dzisiaj zajmować. Tym, czym się zajmiemy dzisiaj, to porównanie tych czasów, co je różni, kiedy zastosujemy jednego, kiedy drugiego, ale także zobaczymy, że możemy zastosować je razem w jednym zdaniu, uzupełniają się wzajemnie w pewnych typach wypowiedzi, w pewnych zdaniach, kiedy coś chcemy powiedzieć, czasem użyjemy tych dwóch czasów jednocześnie w jednym zdaniu. Dzisiaj także poznamy nowe, utarte zwroty w języku angielskim, czyli w części Fixed Expressions, tym razem trzy takie utarte zwroty. I wszystko to, co dowiemy się podczas tej lekcji, zastosujemy sobie i powtórzymy w zdaniach w części Sentences. Zapraszam do lekcji.
Za chwilkę wracamy do naszej lekcji. Tutaj chcę Ci przypomnieć w kilku słowach, że dostępny jest podręcznik z ćwiczeniami dedykowany specjalnie do tego kursu B jeden. Jeśli ten poziom jest dla Ciebie zbyt zaawansowany, dostępne są także podręczniki na dwóch wcześniejszych poziomach A jeden oraz A dwa. W podręczniku do kursu B jeden znajdziesz przejrzyście i jasno opisane wszystko to, co omawiam w lekcji wideo, także tej dzisiejszej. Dodatkowo do każdej lekcji jest homework, gdzie Twoim zadaniem jest przetłumaczyć na angielski dwadzieścia zdań i zapisać je, dzięki czemu lepiej utrwalisz gramatykę i ćwiczysz pisownię. Papierowy podręcznik jest więc świetnym uzupełnieniem lekcji wideo, które oglądasz. Dzięki niemu nauka przyniesie znacznie lepsze efekty. Podręcznik na każdym poziomie zaawansowania A jeden, A dwa oraz B jeden możesz zakupić bardzo łatwo przez mój sklep internetowy. Jak to zrobić? Zajmie Ci to dosłownie minutę. W opisie każdej lekcji wideo znajdziesz linki do zakupu wybranego podręcznika. Rozwijasz opis tego nagrania YouTube i wybierasz podręcznik na poziomie, który Cię interesuje. Klikasz na link, który przenosi Cię do sklepu online, gdzie standardowo dokonujesz zakupu. Podręcznik natychmiast dostajesz na maila w wersji cyfrowej w formacie P D F, gotowy, by w dowolnym punkcie ksero zlecić jego wydruk. Po wydrukowaniu i zbindowaniu wygląda on tak. Każdy podręcznik ma około dwieście stron materiału wraz z zdaniami do tłumaczenia. Pracując z podręcznikiem o wiele szybciej zrobisz postępy w nauce angielskiego. Zanim wrócimy do lekcji, przypomnę Ci, że masz możliwość darmowej nauki za pomocą lekcji wideo YouTube na dwóch wcześniejszych poziomach trudności, podstawowym A jeden oraz kolejnym A dwa. W zakładce wideo znajdziesz wszystkie publikowane do tej pory lekcje, a w zakładce playlisty na moim kanale masz całe kursy A jeden, A dwa i oczywiście aktualny B jeden. A teraz wracamy do lekcji.
Let's look at some fixed expressions. The first one, I'm sick and tired. I'm sick and tired. And you can be sick and tired of something. You can be sick and tired of somebody, okay? People also say, I'm sick of without this and tired. So to be sick of, so people also say, I'm sick of this job, but we'll stay with I'm sick and tired. So let me give you an explanation and let's see what it means. When somebody says, I'm sick and tired of something, that means somebody's annoyed with someone or frustrated with something, okay? They also may say, I'm sick of it. I'm sick of it. This expression is also used when somebody is bored with something to the point that they don't want to do it any longer. Somebody could say, I'm sick and tired of doing this, right? We know what a, what sick means, right? I don't feel very well. Tired, right? After work, I, I'm tired, I need to, to get some rest, right? So I'm sick of sick and tired of doing this. In other words, I've had enough. I've had enough. Um, I'm fed up with this. This is also expression really similar to this. I'm fed up with this. I'm tired of doing this, right? I'm sick and tired of something. Let's look at some examples. I'm sick and tired of his excuses, right? I'm sick and tired of it. I'm sick and tired of people asking me for money. I don't like it. I don't want them to do it. I'm, you know, I'm tired of this, right? Um, so, what does it mean in Polish? I'm sick and tired, czyli mam dość. Mam po dziurki w nosie czegoś. I'm sick and tired of something. Let's look at the, uh, the next one. The next one is no way. No way. Okay, so no variations, and let's, uh, let's see what it means. This expression is used in two cases. First, uh, when you want to emphasize that you definitely do not agree on something or you will not do something. No way. It's just a stronger way of saying no. Okay? Other use of this expression is when you are very surprised where, by, by what someone has said and it's hard for you to believe it. So you say, no way, right? It's hard for you to believe. No way. Really? Are you serious? Okay, so two cases.
Okay, so in other words, we say strongly no, okay? Absolutely not. Forget it. No way. I won't do it. It's impossible. No way. No way. I won't do it, right? Let's look at the examples. Would you lend me some money? No way, right? I won't do it, right? Forget it. Absolutely no. I, I ain't gonna lend you any money, right? The next example. Look, there's a guy from T V there, right? And you say, no way, right? You, you can't believe it. You, you can't believe your eyes, right? So can it be that this is this famous guy? No way. You're very surprised, right? Okay, so I'm sure you already know what does it mean in Polish. No way. Nie ma mowy, nic z tego. Pierwsze znaczenie. Drugie. Serio? Naprawdę? No way. Okay, and the last one for today is to get rid of something. Uh, no variations, and what does it mean? We use this expression when there is something we don't want to have any longer. It can be a problem, a medical condition, or it could be a big object, like for example, a piece of furniture or a car. You want to, you, you, you no longer want this thing, right? You would like to throw it away or destroy it, but it's not easy since it will take some time and effort, right? So you say something like, I need to get rid of it. I need to get rid of it, meaning you don't want it for sure. You're just sharing the idea with somebody, but maybe they will help you to take care of it, right? To get rid of something. In other words, to throw something away, to eliminate, to remove, to destroy, to dump something also, to get rid of something, okay? Let's look at uh, those examples. It's time to get rid of this old couch. Okay, so a couch is a piece of furniture, it's quite big, it's not easy to get rid of it, okay? To remove it, you have to like get a car, take it somewhere, you know, sometimes to pay for, to pay somebody to help you, right? So to get rid of old couch.
Second example. Do you sell painkillers? I need to get rid of this headache, okay? So somebody's got headache and they want to get rid of it, right? So they take painkillers, okay? So I'm sure you already know what it means to get rid of something. Pozbyć się czegoś. Dwa czasy przeszłe. Past simple oraz past continuous. Co je różni? Zobaczymy sobie podstawowe różnice, przypomnę sobie podstawowe różnice między tymi czasami, ale zobaczymy też, co je łączy, ponieważ zobaczymy, że można także użyć ich w jednym zdaniu i wtedy uzupełniają się wzajemnie, gdy chcemy wyrazić pewną treść. Podstawowa różnica między tymi dwoma czasami jest taka, że past simple użyjemy, gdy mówimy o czynności dokonanej, coś, co się zdarzyło w przeszłości i nie ma zasadniczo wpływu na teraźniejszość, nie ma związków z chwilą obecną. Tak? Pozmywałem, odwiozłem przyjaciela, yy, przeczytałem książkę, tak? Bądź na przykład zjadłem yy, kolację, tak? I tutaj takie zdanie. Yesterday we had dinner, prawda? Wczoraj zjedliśmy kolację o jakiejś tam godzinie, tak? Natomiast tutaj past continuous mówi nam o czynności niedokonanej, która trwała, prawda? Nieukończonej, czyli o tej samej piątej we were having dinner, tak? At five o'clock we were having dinner. Jedliśmy kolację. Tutaj zjedliśmy, tu jedliśmy. Tu by było umyłem samochód, tu myłem samochód. Tu mm, przeczytałem, tu czytałem, tak? Czyli tu niedokonana, tu dokonana czynność, tu niedokonana. Kolejna taka rzecz, że jeżeli odwołamy się do konkretnego punktu w czasie, mówiąc o tych czasach, to past simple powie nam, że w tym punkcie w czasie, w przeszłości, dana czynność się rozpoczęła. Czyli jeżeli takie zdanie wypowiemy, yesterday we had dinner at five o'clock, to wczoraj powiemy zjedliśmy kolację o, y, o piątej. Będzie to znaczyło, że ta czynność rozpoczęła się o tej piątej, prawda? Czyli, że jeżeli powiem, że o, o na przykład wczoraj o trzeciej pojechałem na przykład odebrać przyjaciela z lotniska, no to wyjechałem o tej trzeciej godzinie. Rozpoczęcie czynności w tym punkt, punkcie w czasie to jest past simple. Natomiast past continuous w tym samym punkcie w czasie trwanie czynności, prawda? At five o'clock we were having. Czyli przed piątą jedliśmy i po piątej jedliśmy. O piątej byliśmy w trakcie jedzenia. Czyli jeżeli odwołamy się do tego samego punktu w czasie, będzie różnica między tymi czasami. Co łączy te dwa, dwa, yy, dwa czasy? Możemy je użyć w jednym zdaniu i jeżeli odwołujemy się właśnie do tego punktu w czasie, Kiedy mówimy o czasie past continuous. Jakaś czynność była wykonywana w jakimś momencie, odwołujemy się do jakiegoś momentu w przeszłości. I tym momentem, ten moment w przeszłości może być wyrażony czasem past simple, prawda? Czyli zobaczmy taki przykład. While I was getting out of the car, I dropped my keys. While, czyli w trakcie gdy, wysiadałem z samochodu, I was getting out, wysiadałem, czyli past continuous, I dropped my keys, prawda? Upuściłem kluczyki, czyli to był ten moment, yy, to był ten moment, do którego się odwołujemy. Upuściłem kluczyki, gdy wysiadałem z auta. Czyli to był moment konkretny. Wyrażam to, ten moment, tą czynność czasem past simple. I dropped my keys, upuściłem. I past continuous, czyli czynność, która w tym czasie była wykonywana chwilę przed oraz chwilę po, prawda? Kolejny taki przykład, kiedy używamy past simple i past continuous w jednym zdaniu. Na przykład wychodziłem ze sklepu, opuszczałem sklep, gdy spotkałem przyjaciela, tak? I was leaving the shop when I met a friend. Czyli w momencie spotkałem przyjaciela, był ten moment w czasie wyrażony past simple, gdy coś tam było, się działo, czyli w tym przypadku wychodziłem ze sklepu, opuszczałem sklep, tak? Kolejny taki ostatni przykład. What were you doing when I called you? Co robiłeś, gdy do ciebie zadzwoniłem, prawda? Czyli I called you, moment w przeszłości wyrażony past simple, called you, I called you, zadzwoniłem do ciebie i pytanie jest, co w tym momencie robiłeś, co, jaka czynność była wykonywana, prawda? Czyli dwa te czasy yy, w jednym zdaniu. Kolejna taka rzecz, yy, możemy je zastosować razem yy, i wtedy w zdaniu na przykład takim jak to. Yy, zaczynało padać, gdy wróciliśmy. It was starting to rain when we arrived. Wtedy tło, pewne tło sytuacji pokażemy czasem past uh, continuous, prawda? It was starting to rain, zaczynało padać. I mówimy, jaka, co się wtedy wydarzyło. Tak? When we arrived, gdy wróciliśmy. Czyli gdy wróciliśmy, pokazujemy, jakie było tło danej sytuacji. Yy, zaczynało padać. Podobny taki przykład yy, też odnośnie yy, tego, jak, jaka była pogoda, jak było na zewnątrz. Yy, zrobi, robiło się ciemno, gdy wysiedliśmy z autobusu, czyli pokazujemy pewien moment, gdy wysiedliśmy z autobusu, co się działo, prawda? Robiło się ciemno. It was getting dark when we got off the bus. W ten sposób, czyli można zobaczyć, że są pewne różnice między tymi czasami, ale możemy ich także użyć razem w jednym zdaniu do wyrażenia albo tła pewnej sytuacji, czasem continuous, gdy coś się wydarzyło, past simple, Albo tak samo jak tutaj mówiłem, prawda? Yy, czyli do wyrażenia pewnego punktu w czasie, kiedy coś tam się działo, czasem past simple i tego, co w tym czasie było wykonywane, czasem past continuous. Kolejna różnica między czasem past simple i past continuous. Past simple użyjemy do czynności czy zdarzeń następujących po sobie w przeszłości, które się zakończyły. Czyli na przykład kiedy relacjonujemy, co się działo po kolei podczas jakiegoś wyjazdu naszego, podczas jakiegoś spotkania, gdy jak spędzaliśmy czas, prawda? Zdarzenie w przeszłości, które się zakończyło, jedno następuje po drugim, opowiadamy po kolei, co się wydarzyło. Yy, czyli na przykład um, Tomek odebrał mnie ze stacji i potem pojechaliśmy coś zjeść, prawda? Jedno wydarzenie, potem kolejne. W ten sposób byśmy używali czasu past simple. Tom picked me up from the station and then we went to eat something. Jedno po drugim, prawda? Uh, dał mi to, zanim opuścił Polskę. Czyli dał mi coś, past simple, opuścił potem Polskę, możemy powiedzieć, co dalej się stało, prawda? He gave it to me before he left Poland. W ten sposób. Natomiast past continuous e, powiemy o czynnościach, które działy się na przykład równocześnie w przeszłości, prawda? Czyli jedna czynność się działa i w tym samym czasie działa się czynność druga, czyli w odróżnieniu od past simple, kiedy mówimy jedna po drugiej się wydarzyło coś i relacjonujemy. Tak, tutaj mówimy o tym, jakie, jakie czynności były równocześnie się działy. Czyli na przykład, kiedy tam dotarłem, Tomek pracował w ogrodzie, jedna czynność, druga, jego dzieci się bawiły. W tym samym czasie jedna czynność trwała i druga, mówimy w momencie, w którym do, tam dotarłem. When I got there, Tom was working in the garden and his children were playing. W ten sposób, czyli w odróżnieniu od past simple. Dwie równocześnie. Drugi przykład. E, opisujemy na przykład, tutaj jest sytuacja, w której ktoś tam, byłem w sklepie, prawda? I opisuję, co się działo, gdy stałem w kolejce, tak? I was standing in a queue, stałem w kolejce i co się działo dalej? W tym samym czasie stałem, trwało coś i co innego trwało. The man was shouting and the security guard was trying to calm him down. Czyli, że stałem w kolejce i w tym samym czasie co się działo obok. Pewien człowiek krzyczał, a ochroniarz go próbował uciszać. Więc um, w ten sposób równocześnie dziejące się czynności w przeszłości. To by była taka też różnica, tak? Natomiast ym, co chcę jeszcze tu powiedzieć? Y, ponieważ ym, też y, jest czasownik to arrive, czyli przychodzić, przyjeżdżać, przybywać, przybyć gdzieś, prawda? Arrive. Ym, też użyjemy, kiedy paczka przyszła na przykład z poczty, tak? Package y, arrived yesterday, paczka. I Dlatego, że tu mam przykłady, które dawałem też, czy w tej lekcji, którymi się posługuję, które właśnie używam tutaj tego, tego czasownika to arrive w czasie przeszłym, że gdzieś przybyliśmy, gdzieś dotarliśmy na miejsce, co wtedy się działo, prawda? Czy, czy opisujemy jakieś tło później. I tu chcę pokazać, jak użyć tego czasownika właściwie arrive, ponieważ używamy go też samego. Na przykład właśnie paczka przyszła wczoraj, the package arrived yesterday. Natomiast używamy go też z dwoma przyimkami, z przyimkiem in i at. To arrive in albo to arrive at. I powiemy to arrive in, jeśli mówimy o przybyciu do miasta bądź kraju, prawda? Czyli e, na przykład on przybył do Ameryki w tysiąc dziewięćset siódmym roku. He arrived in, prawda? E, państwo. He arrived in America, kontynent akurat, in nineteen oh seven. Także kiedy przybycie do pewnego miasta. Arrive in, tak? We arrived in Warsaw yesterday. Przyjechaliśmy, przybyliśmy do Warszawy. Arrived in Warsaw. Natomiast at, arrive at, y, gdy wiemy, że at używamy do miejsc, prawda? Czyli jest pewne przybycie do miejsca, takiego na przykład jak stacja y, kolejowa, lotnisko, też, też um, hotel, prawda? Y, czyli takie miejsca. Czyli na przykład było już ciemno, gdy dotarłem na przykład do biura. It was already dark when I arrived at the office, at miejsce, at the office, at the, at the hotel, prawda, na przykład, gdy dotarliśmy do hotelu, when I arrived at the airport, prawda, arrived at, do miejsc, czyli w ten sposób użyjemy tego czasownika arrive, przybywać, przychodzić, przyjeżdżać. Powtórz za mną kolejno dwadzieścia zdań. Pierwsze. Zjedliśmy razem lunch o godzinie dwunastej. We had lunch together at twelve o'clock. We had lunch together at twelve o'clock. Zjedliśmy razem lunch o godzinie dwunastej. Wczoraj o godzinie siedemnastej jedliśmy obiad. At five p m yesterday we were having dinner. At five p m yesterday we were having dinner. Wczoraj o godzinie siedemnastej jedliśmy obiad. Wychodząc z samochodu upuściłem klucze. While I was getting out of the car, I dropped my keys. While I was getting out of the car, I dropped my keys. Wychodząc z samochodu upuściłem klucze.
Wychodziłem ze sklepu, kiedy spotkałem przyjaciela. I was leaving the shop when I met a friend. I was leaving the shop when I met a friend. Wychodziłem ze sklepu, kiedy spotkałem przyjaciela. Co robiłeś, kiedy do ciebie zadzwoniłem? What were you doing when I called you? What were you doing when I called you? Co robiłeś, kiedy do ciebie zadzwoniłem? Robiło się ciemno, kiedy wysiedliśmy z autobusu. It was getting dark when we got off the bus. It was getting dark when we got off the bus. Robiło się ciemno, kiedy wysiedliśmy z autobusu. Kiedy przyjechaliśmy, zaczynało padać. It was starting to rain when we arrived. It was starting to rain when we arrived. Kiedy przyjechaliśmy, zaczynało padać. Przyjechaliśmy do Warszawy dziś rano. We arrived in Warsaw this morning. We arrived in Warsaw this morning. Przyjechaliśmy do Warszawy dziś rano. Przyszedłem do biura o ósmej rano. I arrived at the office at eight A M. I arrived at the office at eight A M. Przyszedłem do biura o ósmej rano. Po długiej podróży dotarliśmy do domu o północy. After a long journey, we arrived home at midnight. After a long journey, we arrived home at midnight. Po długiej podróży dotarliśmy do domu o północy. Zdobyłem duże doświadczenie, kiedy tam pracowałem. I gained a lot of experience while I was working there. I gained a lot of experience while I was working there. Zdobyłem duże doświadczenie, kiedy tam pracowałem. Nie wiedziałem, co się dzieje. I didn't know what was happening. I didn't know what was happening. Nie wiedziałem, co się dzieje. Kiedy ostatni raz rozmawiałeś z Markiem? When was the last time you spoke to Mark? When was the last time you spoke to Mark? Kiedy ostatni raz rozmawiałeś z Markiem?
Było już ciemno, gdy dotarliśmy do naszego hotelu. It was already dark by the time we arrived at our hotel. It was already dark by the time we arrived at our hotel. Było już ciemno, gdy dotarliśmy do naszego hotelu. Kto tam był, kiedy przybyłeś na przyjęcie? Who was there when you arrived at the party? Who was there when you arrived at the party? Kto tam był, kiedy przybyłeś na przyjęcie? On był imigrantem, który przybył do Ameryki w tysiąc dziewięćset siódmym roku. He was an immigrant who arrived in America in nineteen oh seven. He was an immigrant who arrived in America in nineteen oh seven. Był imigrantem, który przybył do Ameryki w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Paczki dotarły na dzień przed świętami. The packages arrived the day before Christmas. The packages arrived the day before Christmas. Paczki dotarły na dzień przed świętami. Tom jechał do domu, kiedy jego samochód się zepsuł. Tom was driving home when his car broke. Tom was driving home when his car broke. Tom jechał do domu, kiedy jego samochód się zepsuł. Padało, więc wszyscy zmokli. It was raining, so everyone got wet. It was raining, so everyone got wet. Padało, więc wszyscy zmokli. Kiedy ostatni raz byłeś u dentysty? When was the last time you went to the dentist? When was the last time you went to the dentist? Kiedy ostatni raz byłeś u dentysty? Teraz powtórz za mną trzy utarte wyrażenia. Pierwsze. Mam dość bądź mam po dziurki w nosie. I'm sick and tired. I'm sick and tired. Mam dość.
Drugie. Nic z tego, nie ma mowy. No way. No way. Nie ma mowy. Trzecie. Pozbyć się czegoś. To get rid of something. To get rid of something. Pozbyć się czegoś.
Dziękuję za obejrzenie lekcji. Mam nadzieję, że udało nam się nauczyć dzisiaj czegoś nowego. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i koniecznie napisz w komentarzu, co było najbardziej pomocne. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnej lekcji, wciśnij subskrybuj oraz dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmikach, które publikuję na tym kanale. Przypominam też o możliwości zakupu podręcznika do kursów na każdym z trzech poziomów trudności. Linki znajdziesz w opisie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnej lekcji kursu Listen and Speak English.